No i dzień dobry wszystkim. Kramer Wykopki. Chciałem z wami się przywitać dzisiaj w drodze na miłe kopanko, na zaproszenie Biwakowa. Kto jeszcze nie był u niego na kanale, to tu może będzie. Ma pozwolenia. Trochę to trwało, 2 dni nas tam zgłaszał. 2 dni temu. Mówi, a weź kogoś, może ktoś jeszcze będzie chciał pojechać. Więc chyba jedziemy w 10 albo w 11, także będzie miło. Miejmy nadzieję, że będzie miło, że będzie obficie. I do pierwszego w takim razie. Marcinek. O kurde, co tu będzie? Co tu? O panie!
Panie, film kręcimy.
No, zrób to komisyjnie, bardzo cię proszę.
Panie, komisyjnie to bym nie chciał.
<laughs>
<laughs> Bo... Zaraz, poczekaj.
Łukasz. I się zbieramy. I się zbieramy do Biwakowa. Uwaga.
Kurwa, poświęcę nawet swojego polara.
Uwaga, komisyjnie. Tylko prosto, tylko prosto.
Here, here.
Ta, ja. Witam.
No.
Jest. Na cytrynie. Bardzo. Ojej, ale krzywo żeś przykleił.
Jak krzywo?
Dobrze jest.
Kurna, nówka sztuka, człowieku.
Ile to będziesz głaskał?
<laughs> Polis. Pawcio, a Pawcio przyjechał tylko się przywitać i co?
I pożyczyć wam owocnych dołków.
No.
I fantów.
O.
Tylko że parę złotych coś tam
No, ja do roboty muszę jechać.
Dzisiaj aż osiwiał z tego wrażenia. <laughs> Ej, bo jest. Ty to zawsze, ja nie wiem.
Dawno się nie widzieliśmy.
To ilu nas jest teraz? Dwa, nie no, Pawła nie liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 Robert i ktoś jeszcze.
Ja coś...
No i dzisiaj na zaproszenie o Biwakowa.
Niech będzie pochodzony.
No, <laughs> witamy serdecznie. Zaprosił nas. Nie wiedział, że taka brygada chyba.
Ja liczyłem na to, że będzie taka właśnie.
<laughs> No, także zobaczymy, co będzie wyskakiwało.
Siła w narodzie, jak to.
Tak jak już mówiłem wcześniej, o, kto nie był jeszcze u Biwakowa, to tutaj będzie i... Robercik ostatnio zapomniał naładować wykrywacza, tak? A ostatnio, przedwczoraj chodzimy na <laughs> wieczorem. Mówię, co on tak piszczy mój, piszczy. Ja mówię, nie ma słuchawek? Zapomniałem naładować. <laughs>
Standard.
Zobaczcie. Zbiórka jest.
Ty, no dawaj tą łopatę.
Artur pierwszy raz z nami. O. I cała ekipa. Jest Robercik, Artur.
Ja się zamówię mu jego, ale w kamuflażu.
No teraz jeszcze są, teraz są w morze.
Wiesz co?
Tak mówisz na filmach, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. To słuchaj, tutaj mam dla ciebie taki malutki prezencik, panie Hammer, żebyś nie mówił tam ludziom, że nic nie widzę, później coś tam trzesz tymi paluchami tam te rzeczy.
O kurde. Że nie widzę.
Kurde, czekaj.
Zobaczcie, Robercik chce mi O kurde, panie.
Zobacz. Wszystko będziesz widział i już nie mów, że nie widzę.
Panie, z podświetleniem.
Proszę.
O kurde, dziękuję ci uprzejmie. O kurde, dziękuję bardzo. No i posłuchajcie, przed chwilą tam Biwakow 50 groszy międzywojnie, a ja tutaj jakąś krągłość też mam pierwszą. A ja mam 5 groszy międzywojnie. Jest 5 groszy międzywojnie. Ale który rok? Zaczekajcie. Bardzo mi przykro, ale roku wam nie powiem. 5 groszy międzywojnie. Zobaczcie, co tam się dzieje. Wyszła banda dzików. Jest fajnie. Drugi fant na polu. I taka tubka. No cóż, i takie rzeczy się zdarzają. Zielona Góra, złoty 20. Zobaczcie, co Robercik dziabnął. <laughs> Co dziabnąłeś?
Maść na hemoroidy, kurde.
A, to ja taką samą dziabnąłem.
No bo to jest czubkiem do odbytniczego, nie?
Skąd wiesz?
No kurwa.
Z doświadczenia. <laughs> A ja... O. Takie aluminium. Nie wiem. Co to? Coś. Artur, tu masz? Jakiegoś konika. O! Jeździec bez głowy.
No jeździ bez głowy.
Ja też ostatnio takie.
Ale ładnym, w całkiem ładnym stanie.
No, o, szabelka. Oby szczęście przyniósł.
No zobaczymy. I grosik współczesny, ale to plus jakiś śmieci
Aha. Ale ładny żołnierzyk. Bardzo fajnie.
historyczne. Lecimy dalej.
Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Taka śruba. I taka śruba teraz. Także Są i takie fanty. Kolorek pięknie biło. Potężnie. Mówię, kopnę. I kopnąłem. Chyba krągłość. A, groszek. Groszka. Jest guziczek pierwszy. Oczyszczę. Także jest groszek. O. Tak wygląda. Co, Jareczku?
A nic. Iwana Rexa Pola polecimy. Niech dobije do tego konkursu, tam niedużo mu brakuje.
Do ilu? Do 6000?
Nie, on tam więcej dużo ma chyba. Do końca roku tam zbiera.
Więcej? O.
Kogo jeszcze? Ekipa Historia i Znajdkomania.
O.
To tego chyba nie znacie, taki nowy kanał koleż założył. Starczy.
No i dobrze. No i dzisiejszego gospodarza, Biwakowa.
Biwakowa. No.
Numer 1.
Znaczy, pierwszy wniosek mi odrzucili, bo był jakiś formalny.
Stacja numer 1. Ja.
Generalnie dali.
Nic?
Znaczy, ja nie wiem, co to będzie, jak ja im ten
Ja mam groszka i mam 5 groszy między wojnie tylko.
raport 4 tygodnie.
Na razie.
Ale natomiast teraz się starałem o jakieś takie już bardziej historyczne.
I łuseczka. Jakiegoś mazerka czy od czegoś tam. A tym razem chyba od Mosinka. Także łuska po łusce. Chodź, Robercik, pokaż, co tam masz. Co tam masz, przyjacielu?
10 kopiejek tych srebrnych.
Ha, sreberko.
No, tylko to zczarniało jak diabli.
No to przyjemnie.
O, muszę się rozbrać.
Przyjemnie.
I ten.
Pozdrawiamy Adiego
Hehe.
i całą husarię.
O, tylko wiesz co, muszę wygrzebać teraz to.
No, ale trochę tych monetek masz.
Tu. Znaczy to wiesz, o masz.
Aha.
Widzisz? Ty, co to jest?
Nie, to 10 groszy polski, kurde.
Ty, 1800 któryś? Ty, ja myślałem ten, o i to mi wyszło.
40. To No.
5 groszy.
No ładny stan, kurde, co ty chcesz?
Wiesz co, pierwszy raz widzę tak.
A kiedy? To...
Ty, o tam.
No ale teraz, tak?
Tak, w połowie pola.
No, 10 groszy, 1840.
Czubunio taki.
No, ładny.
Wania strzelał, widziałem.
Trzymaj sreberko, jak nic.
No. Takiego jeszcze nie mam, szczerze mówiąc.
Ojej. Ojej, żartujesz. <laughs> Zobaczcie, podmianka była. Jest Biwakow i jest.
I jest Kramer.
Także lecimy dalej, bo to nie ma czasu na głupoty, nie? Robercik? Robercik baterię zgubił. Dzień bez przygód, dzień dniem straconym.
Tylu ludzi z
<laughs> Że tyle fantów wychodzi, to się potworzyły grupki wsparcia. Jedna.
Ale z tyłu szukają.
Tam chłopaki jeszcze grzebią. Tam z tyłu grzebią.
Najlepsze miejsce. A my na górce obserwujemy.
Jest chyba krągłość. Jakąś krągłość, ale co to jest, to nie wiem. Chyba srebro.
Chyba tak.
Nie?
Tak.
Ale jakie zaraz zobaczymy jeszcze. No. No.
A to jest, chyba wiem co to, ale to nie będzie moneta. Kojarzę te blaszki. One są kurwa takie leciutkie jak aluminium.
Tak?
No ja też mam w domu kilka takich. Też zawsze je szorowałem, myślałem, że to monety.
No ale zobacz.
Ale próbuj, może akurat, nie?
Coś tutaj, kurde.
No ja ci pokażę moją.
Jakby coś było.
No weź tę tą lupę.
Czekaj, ja mam mokrą gąbkę.
Kuźwa, bo ci powylatują to wszystkie rzeczy.
Jakie te? Nie.
Może i coś nie jest, to nie.
A ty pokaż te. A druga część?
No kurwa.
Nie ma.
A, nie ma. No. Połóweczka.
Szkoda.
1900 na pewno. Ale ile to nie wiadomo.
No.
Dzień bez sztućca dniem straconym. O. Znowu banda się rozbiegła. Byś mnie nie rozczarował.
<laughs> Czy ja kiedyś cię rozczarowałem?
No. O, pięknie. Ale ładny stan.
Monetowski.
No.
Piękny stan.
No.
No wiesz, jak taki piaseczek jest to.
Ładnie.
Cudny.
Ładnie, gratulacje. 1768, pozdrawiamy.
768. Ten rocznik.
<laughs> Tak. <laughs> No. Także. No coś tam jest, jakiejś tam rewelacji nie ma, ale tu gospodarz. Wbijajcie do niego, o tu. Tutaj takiego zajeździka teraz wykopałem. Chyba międzywojnie, ale w tragicznym stanie. A tutaj Marcin piękny medalik trafił. Co ty mówisz, że co to jest?
Matka Boska Bolesna to jest napisane.
Aha, a z tyłu?
Tu słabiej widać.
Piękny medalik. Widzę jakaś plomba i 5 groszy międzywojnie.
Tak jest.
Ale medalik robi robotę. Śliczny.
Dobra, zebranie panowie. Wyciągać fanty, ja przeglądam, wybieram
O.
Druga strona.
pierwszy.
No ładny.
O, jak na telefonie ładnie wygląda. Patrz, jak się ładnie wyświetla na telefonie.
I mały moniaczek wyszedł. Chyba boratinium.
Boratynka?
Tak, wjechała boratynka. Ale jaka? To nie widzę. O.
Stan taki sobie średni, ale jak się doczyści,
Delikatnie aż wypukła, tak jakby coś...
no coś tam mu dolegało.
Który rok? 23.
23 bo to.
23.
No, dokładnie 23.
O, jak 90% międzywojnia.
No, dokładnie. Ale cieszy, ja lubię te monety, także.
No.
Także jest dobrze.
To dobrze.
O ten.
O.
Stara podkowa. Połówka jakiś.
To pół szczęścia.
Ale to nie ten, to nie jest ten, może Mosin, tylko chyba Mannlicher. Jakaś pepeszka. Czekaj, gdzieś mamy jeszcze
Ja mam pepeszkę i czubek od tego i jeszcze jakieś 5 grosinów, ale to dziadostwo.
tą swoją kopiejkę Piotrową.
Kopiejkę masz?
Tak, ale Piotra pierwszego. 1700, poczekaj. Zegarek.
Zobaczyć.
O.
Szkoda, że się nie ostał. Pokaż.
Takie fanciory dzisiaj wychodzą. Nawet jakaś figurka się trafiła.
Jakiś kawałek zegarka.
Ja jeszcze nie trafiłem nigdy, a tutaj proszę bardzo.
No, konik. I tutaj na wejściu samym.
Super.
Duża landara.
Super.
No, spora.
Mosinek.
To nie jest Mosin.
To nie jest Mosin?
To nie jest Mosin.
1790, 1798.
A co to jest?
Mhm. To jest
O,
Maksymalnie, kurwa, o trzeciej muszę być w domu.
ale ładny, ale ładny.
A, zobaczcie jeszcze mojego.
Ty też masz?
Co trafił? A, żołnierzyka.
Tak.
Czyli trzy
Jeździec i koń.
I tak, trzy.
z tego pola.
Mhm.
No i dobrze. I dobrze.
10 groszy i dwa razy 10 groszy, ale międzywojnie.
A, okej, okej.
A tu poniatoszczak.
Nie, no bo ta jego kopijka naprawdę jest strasznie, strasznie rucha.
Dobra.